Jestem Weronika Mierzwa, e, znana na Instagramie jako Happy Tattoo. Ja rysuję zazwyczaj szkielety i e, bardzo anatomiczne rzeczy. To w sumie można uznać, że wszyscy jesteśmy z tego zbudowani, więc rysuję całkiem normalne rzeczy i prawdziwe. Moim pierwszym tatuażem był mały penis na kostce mojej przyjaciółki, co było bardzo dziwne i bardzo mnie to bawi. To jest piękny pierwszy tatuaż, jaki zrobiłam na czyjejś skórze. Im dłużej tatuuję, tym coraz lepiej mi to idzie, ale pierwszym z, e, tatuażem, z którego byłam dumna, była czaszka kruka. Obecnie jestem najbardziej dumna z smoka, którego niedawno zrobiłam na udzie. Największą taką zajawkę oprócz tatuowania jest jazda na longboardzie, skejcie. Jakby tatuaż był też kojarzony z ulicą, ze streetwearowcem i ja jestem skaterem, więc w sumie to coś jest podobnego. dziewiętnaście są niesamowici ludzie, e, którzy od początku mnie wspierali, jak przyszłam jako nowa osoba, która ledwie zaczynała. E, I poznałam tu wielu przyjaciół i z, nie, z wieloma z nimi mam kontakt poza studiem, poza pracą. Super tatuaże i po tatuażu można się napić. To są najlepsze zalety. <laughs> Zapraszam na W dziewiętnaście.